Tu, tururun. <laughs> Wiekopomna chwila. Dzisiaj przebiliśmy tysiąc subskrybentów na kanale Bull and Bear, także myślę, jest taki mały powód do świętowania i z tej okazji chciałem wszystkim podziękować za wsparcie, za to, że oglądacie, że niektórzy lubią tą twórczość, także to bardzo budujące i to bardzo pomaga, motywuje do tego, żeby tworzyć więcej, tworzyć content jeszcze lepszej jakości. Także jeszcze raz dzięki bardzo. Jest to, myślę, nasz taki wspólny sukces. I z tej okazji chciałem jeszcze od razu ogłosić taki mini konkursik czy mini giveaway, który sobie zrobimy jutro o dwudziestej. Będzie live, tak jak myślę już co piątek mniej więcej, póki co przynajmniej. E, więc w trakcie tego live'a wybierzemy sobie zwycięzcę, a konkurs byłby dosyć prosty i polegał po prostu na tym, żeby raz dołączyć do naszego Telegrama, e, gdzie link będziecie mieli w opisie, dwa, dać lajka po prostu pod tym filmem, no i trzy, koniecznie zostawić komentarz, ponieważ na podstawie tych komentarzy będzie losowanie. I co będzie do wygrania? Otóż raz tysiąc tokenów Songbird i raz pięćset tokenów Flare. Także myślę, że taka mini motywacyjna nagroda i ci, którzy już są na naszym Telegramie, no to po prostu dowiedzą się o tym wcześniej. E, także mamy ile? Jeden dzień i powiedzmy trzy cztery godzinki do tego konkursu. Um, tak więc myślę, że wszyscy wiecie, co macie robić, także raz jeszcze Wam wszystkim serdecznie dziękuję za wsparcie i widzimy się jutro na live'ie, no i robimy sobie rozstrzygnięcie tego konkursu, także raz jeszcze dziękuję, pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się, miłego dnia, hej.